Hello ludzie! Dziś witamy w naszym odcinku Racist Island, szósty odcinek. Dzisiaj powitamy naszego kolegę Bambusa, Michała.
Elo!
O, zobacz, ktoś puka. Może zejdziemy na to, co?
Kto to? No chodź.
Otwórz drzwi, bo ja się boję, jeszcze ktoś wskoczy. O nie!
Patrz.
Elo!
Bambus! Nie, bierz go, nie!
Patrz, Murzyn.
Czarnoskóry! Czarnoskóry, bierz go! Szybko!
A, ratunku!
Uciekamy! Uciekamy!
Pali!
Uciekamy! O! Zobacz! Ukradł nam mapę jeszcze! Szybko uciekamy! Jeszcze nas zarazi!
Masz, podnieś. Ja mam już matkę.
Jeszcze nas zarazi! Szybko uciekamy! On nas zarazi! <laughs> Biegnij!
Michał Murzyn.
Biegnij! On nas zarazi!
Michał, wiesz, że Murzyn zostań wzbroniony?
On nas zarazi!
Michał, wiesz, że na naszej wyspie jest Murzyn zostań wzbroniony?
Szybko! No właśnie, przeczytaj zasady, zanim tu wejdziesz. Ty murzynie jeden. Won! Jezus, ludzie!
Właśnie. Dobra, to co dzisiaj? Dzisiaj robimy w dzisiejszym odcinku?
No w dzisiejszym odcinku... No...
<laughs> Patrz, Murzyn się pali, Murzyn się
<laughs>
Nie muszę iść.
pali, Murzyn się pali.
Będzie bardziej czarny, nie? <laughs> Bo on do Afryki!
<laughs> Popiół z niego zostanie.
Bo on do Afryki!
Dawaj, musimy wejść. Chodź, Michał, chodź, chodź. Hardcore, musimy wejść do naszego zamku jakoś, żeby on nie wiedział.
Dobra, ja wchodzę.
Czekaj. Czekaj, zakopię Murzyna. Murzyn, wskakuj do dziury. Michał, nie bij. No kurde! Wskakuj do dziury, ej, przestań bić! Wskakuj do dziury. Dawaj, wskakuj do dziury.
Skakuj do wora.
Dawaj.
O Jezus!
Nie wydostaniesz się stamtąd. Murzyn. Zakopałem Murzyna.
Jak my stąd wyjdziemy?
Dawaj, ja już idę.
Szybko!
Ja już biegnę, ja już biegnę, ja już biegnę. Szybko, szybko, szybko. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Ja już biegnę. Dawaj, dawaj, otwieraj wejście. Szybko, szybko. Żeby on nie wiedział.
A zakopałeś go?
Ale wiesz, może się wydostać.
Kurde, szybko.
Dawaj, szybko, szybko, szybko.
Czekaj, postawię tego stonu.
Chodź, chodź, chodź. Nie, nie trzeba, dawaj, dawaj.
Szybko.
Zamknij drzwi i on się nie skapnie. Szybko, szybko.
Nie, nie, właśnie zamknąłem to stonu. Dawaj szybko, zamykaj.
Dobra, chodź na wieżę.
Nie, musimy przygotować się.
Czy ten murzyn już idzie?
Ja biorę tego.
Ten murzyn chyba idzie.
Murzyn idzie? Szybko bierz! Masz mieczyk! Szybko! Chodź, wojna z Murzynem!
Dawaj, chodź, chodź.
Ty, on wchodzi! Patrz, zobacz! Wchodzi przez nasze tajne przejście.
Chodzi?
Tu jest mieczyk. Podniosłeś go?
A co on zna wejście? Czekaj, czekaj. A drzwi są zamknięte, a nie wejść. <laughs> Szuka, patrz, jak szuka wejścia.
Czekaj, wejdę na wieżę i zobaczę.
Popatrz się. No dawaj, wejdź na wieżę, popatrz, on szuka wejścia, nie może znaleźć. <laughs> Jezu.
Jeszcze go powkurzam trochę.
Co on robi?
O Jezus!
Ej, skąd ty wiedziałeś, że tam wejść?
Znalazł wejście!
Skąd on wiedział, jak tam wejść?
Kurde, szybko!
Bo już pokazałeś.
Lej go, lej go! Szybko!
Nie dam... Ej, gdzie on jest?
Dawać.
Gdzie on jest? Nie, zostaw, bo się chowa!
Tam jest.
<laughs>
Dobra, dobra, zostawmy już go, zostawmy już go. Dobra, co robimy w dzisiejszym odcinku?
W dzisiejszym odcinku robimy bunt przeciw murzynom. Nie, no, tak naprawdę dzisiaj będziemy pokazywać co zrobiliśmy, bo jakoś nie mamy co do robienia.
To już zrobiliśmy. Dobra, Michał, spokój. Spokój, Murzyn. Murzynie, peace.
Peace.
Ej, peace.
My jesteśmy w tego pokoju, pokoju, pokoju! Nie chcesz pokoju?
No Murzynie, przestań bić, bo cię zabiję.
No ja już go zabiłem.
Kurde, debilu.
Dobra.
Dobra.
Dobra, dzisiaj będziemy pokazywać serwer, co tu zrobiliśmy.
Chodź, idziemy.
A, przywitajcie nowego gościa, przywitajcie, Pata. Przywitajcie gościa. Powiedz coś, Pat.
Elo.
Elo, elo. Dobrze, więc teraz pokażemy coś fajnego.
Chodź, chodź, wejdziemy w ogień. Pokażesz im glitcha z ogniem.
Mocy murzyn atakuje.
A, no glitcha z ogniem pokażemy. Dobrze, Murzynie, nie bij wszystkich.
Murzynie, nie bij wszystkich, bo cię zakopię. Przestań bić, bo cię zakopię.
<laughs> No i będziesz biały znowu.
No właśnie, a tego chyba nie chcesz.
No właśnie, dobrze, patrzcie na tego glitcha.
Te.
Wejdę w ogień. Widzicie, jak się palę. Widzicie? Jak wezmę na first person, to też widać, jak się palę. Ale jak wezmę tak, to nie widać, jak się palę.
Ha, Murzyn się pali, Murzyn się pali, Murzyn się pali, tak ma być. Jaraj się, Murzynie. Murzyn się jara, Murzyn się jara.
Dobrze, ludzie. Ognisko przy murzynie. <laughs>
Ma ktoś kiełbaski?
Nie!
Ale ciepło.
W lodówce zostały, kurde. Dobrze, więc to chyba już wszystko.
Chodź, chodź na wieżę.
No, na koniec pokażemy tego wieżę, więc idziemy.
Zabić murzyna.
Dokończoną.
Pomocy!
Naszą piękną wieżę. Piękna.
No.
Nie pokazywałem jej do końca. Kurde, przepraszam was ludzie, spadłem. Jaki fail.
Dawaj, chodź, idź, idź od razu na górę, idź od razu na górę. Na drabinę, na drabinę od razu.
A no, no. No dobrze. Kurde, dlaczego tak długo to zrobiłeś?
Pokażemy im naszą wyspę, jak pięknie wygląda z góry.
No i ten napis, kurde, to wszystko pięknie wygląda, co nie?
No, super.
Piekło też jest nawet niezłe.
Murzyn.
Nikodem.
No to nasz serwer, nie? Ja admin, a on host admin, nie? No zobaczcie, to jest maksimum, gdzie możemy się dokopać.
A jak?
Kurde! Żal! Zobacz. Dobrze. Więc dzisiaj na koniec korzystamy z naszej windy.
Co?
<laughs> Uwaga, korzystamy z windy, dobra.
Dobra, to już wszystko na dziś, nie?
No, więc idziemy.
Możemy zacząć skakać?
Miłej śmierci życzymy.
Nawzajem.
Do widzenia. Wszyscy elo powiedzcie. Wszyscy elo powiedzcie. W tym samym czasie.
Do widzenia!
3, 2, 1. Elo!
Elo, elo!
Elo, ludzie.
Elo, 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 elo.